Chińska Republika Ludowa to jedno z najważniejszych państw współczesnego świata, druga gospodarka globalna, ponad 1 400 000 000 obywateli i system polityczny odmienny od zachodnich demokracji. Celem tego filmu jest analiza podstaw ustrojowych Chin i struktury władzy, relacji państwo-społeczeństwo oraz modelu gospodarczego. Podstawą legitymizacji władzy w Chinach pozostaje mit założycielski z 1949 roku, kiedy przewodniczący Komunistycznej Partii Chin Mao Zedong proklamował powstanie Chińskiej Republiki Ludowej. W oficjalnej narracji wydarzenie to symbolizuje zakończenie tzw. Wieku upokorzeń, okresu dominacji kolonialnej i ingerencji obcych mocarstw. Partia przedstawia się jako siła, która przywróciła jedność, suwerenność i godność narodowi chińskiemu. Postać Mao Zedonga zajmuje w tym micie miejsce centralne. Przedstawiony on jest jako przywódca, który zjednoczył kraj po dekadach wojny domowej i chaosu oraz stworzył fundamenty współczesnego państwa chińskiego. W pierwszych latach istnienia Chińskiej Republiki Ludowej wprowadzono głęboką centralizację władzy, podporządkowanie państwa Komunistycznej Partii Chin oraz radykalne reformy społeczne, w tym reformę rolną i kolektywizację wsi. Choć polityka ta wiązała się z ogromnymi kosztami społecznymi, w oficjalnej narracji podkreśla się jej znaczenie jako zerwanie z dawnym porządkiem i początkiem nowej epoki. Chiny funkcjonują jako państwo jednopartyjne. Realna władza polityczna skupiona jest w rękach Komunistycznej Partii Chin. Choć konstytucja przewiduje istnienie innych ugrupowań, nie pełnią one funkcji opozycyjnych. System ten określany jest w literaturze jako autorytaryzm partyjno-państwowy, pozbawiony pluralizmu politycznego i wolnych wyborów. Najważniejsze decyzje polityczne podejmowane są wewnątrz struktur partyjnych, natomiast instytucje państwowe pełnią przede wszystkim funkcję wykonawczą i zatwierdzającą. Mechanizm władzy opiera się nie na rywalizacji wyborczej, lecz na hierarchii partyjnej oraz lojalności wobec kierownictwa Komunistycznej Partii Chin. Kluczową cechą chińskiego systemu władzy jest jej koncentracja. Najwyższą pozycję zajmuje sekretarz generalny partii, który zazwyczaj łączy tę funkcję z urzędem przewodniczącego państwa oraz zwierzchnika sił zbrojnych. Zniesienie limitów kadencyjnych w 2018 roku oznaczało odejście od modelu kolektywnego przywództwa i wzmocnienie personalizacji władzy. Faktyczne centrum decyzyjne stanowi Stały Komitet Biura Politycznego, czyli wąska grupa najważniejszych rangą działaczy partyjnych. To na tym szczeblu zapadają kluczowe decyzje dotyczące polityki wewnętrznej, zagranicznej i obsady najważniejszych stanowisk państwowych.
Relacja między państwem a społeczeństwem w Chinach opiera się na nieformalnym kontrakcie społecznym. Władza zapewnia stabilność, bezpieczeństwo i wzrost dobrobytu w zamian za ograniczanie partycypacji politycznej. Sprzeciw społeczny ma zazwyczaj charakter lokalny i ekonomiczny. Rozbudowany aparat kontroli, cenzura, nadzór cyfrowy i monitoring skutecznie ograniczają możliwości masowych protestów. Chiński model gospodarczy określany jest mianem kapitalizmu państwowego. Obok sektora prywatnego funkcjonują silne przedsiębiorstwa państwowe, dominujące w strategicznych sektorach gospodarki. Dynamiczny rozwój ekonomiczny stał się jednym z głównych źródeł legitymizacji władzy, stopniowo zastępując ideologię jako fundament poparcia społecznego. Co istotne, źródłem sukcesu gospodarczego Chin było połączenie reform rynkowych z silną kontrolą polityczną. Otwarcie na handel międzynarodowy, napływ inwestycji zagranicznych oraz wykorzystanie taniej i licznej siły roboczej umożliwiło szybki wzrost produkcji i eksportu. Jednocześnie państwo zachowało kontrolę nad kluczowymi sektorami, co pozwoliło na prowadzenie długofalowej strategii rozwojowej. Chiński model ustrojowy stanowi alternatywną drogę modernizacji, odmienną od zachodnich demokracji liberalnych, łącząc silną, scentralizowaną władzę z pragmatycznym podejściem do gospodarki rynkowej. Analiza tego systemu pozwala lepiej zrozumieć wewnętrzną stabilność Chin, jak i ich rosnącą rolę w porządku międzynarodowym. Zachęcam również do zajrzenia w opis, gdzie znajduje się pełna bibliografia wykorzystana do tego materiału.